Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. Ten materiał jest kręcony z zimowej, zimowego obozu samurajów w Ustroniu w dwa tysiące dwudziestym piątym. No jak zwykle na tego typu obozach, stażach i tak dalej mamy trochę więcej czasu tutaj razem z moim ojcem i całą kadrą trenerską. No i dotykamy tematów, na które nie ma czasu w ciągu roku i dzisiaj zajmiemy się yari. Odnośnie, odnośnie udziału w takich eventach to e, bardzo mocno rekomenduję i ubolewam, że czasem właśnie zimą jest dość kameralnie. No ale cóż, no, w tym roku po prostu było mniej e, uczestników, za to dość zaawansowani, więc stracili ci, których nie było. My również przyjmujemy na e, obozy osoby z innych klubów, więc jak Was interesuje szermierka samurajska, karate, e, czy na przykład walka włócznią albo inne tego typu tematy, to tam jest czas i miejsce i jeśli tylko gotowi jesteście poświęcić trochę e, czasu i pieniędzy, to zapraszam. Można wybrać się na taki e, obóz z nami, nawet regularnie nie trenując u nas w klubie. I dzisiejszym tematem jest e, yari. Yari była tak naprawdę taką e, podstawową bronią na polu bitwy samurajów. Miecz e, był zawsze taką bronią przyboczną, natomiast do walki w formacji, walki przeciwko e, kawalerii i też do utrzymania przeciwnika groźnego na dystans e, lepsze było yari. Także jest to pewnego rodzaju podstawa. E, I z racji, że mowa o włóczni, to takimi podstawowymi technikami włóczni są po prostu pchnięcia. I dzisiaj Wam pokażę tsuki no waza, yari. A, <laughs> i słuchajcie, na pewno jest dużo więcej pchnięć niż w tym e, układzie. To jest taki selection tego, co naszym zdaniem warto sobie przećwiczyć, żeby opanować tą broń. Ja Powoli pokażę każdą technikę i troszeczkę omówię. Tsuki no waza. Tutaj pozycja ciała przypomina karateckie zenkutsu dachi. Ciężar jest na tylnej nodze, dominująca ręka z tyłu, przednia ręka celuje tak, żeby przedłużenie sztychu było na wysokości e, oczu przeciwnika, ok, i w centrum jego ciała. Może być nie, nie, e, niezbyt wiarygodnie to widoczne, ponieważ kamera jest troszeczkę z dołu filmuje na tym statywie, więc no cóż, musicie brać poprawkę. I tak, pierwszy morotecki. Pitch. Wygląda w ten sposób. Ok, trzymam tutaj yari równo w zasadzie z ramieniem i przedramieniem zgiętej ręki. Ok, no i to jest takie tsuki, które pojawia się w Toyama Ryu w szkole, w walce na bagnety, czyli e, jukendo, na bagnety zatknięte oczywiście na karabinach. Ok, wygląda to w ten sposób. To jest pierwsza podstawowa technika. Także mamy morotecki jak w Toyama Ryu. Zmieniamy trochę chwyt. Wciskamy tył yari pod pachę. Zmieniamy pozycję nóg na taką nie w jednej linii, nie kokutsu dachi, tylko bardziej zenkutsu dachi. I celujemy tutaj raczej w serce albo w mostek. Ok. Kręcąc tym yari trochę na końcu ruchu. Natomiast tutaj ta pierwsza technika wygląda tak. Ok. I po prostu nogi się dosuwają. I jest to równo z linią barków. Celujemy w gardło. Pierwszy morotecki. Tu. Możecie trzymać przy końcu. Hop. W ten sposób. Drugi morotecki. Zmieniam trochę chwyt. I zmieniam pozycję ciała i wkładam biodro. Trzecie, trzecia technika wygląda w ten sposób. Trzymam przy końcu, znowu modyfikuję chwyt i robię nuki ski. O tak. Ok. I też tutaj trochę wkładam biodra i wracam szybko, bo technika jest niestabilna, celuję w gardło albo w twarz. Ok. Czwarta technika.
Czwartecki i to już jest katatecki, czyli jedną ręką robię, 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 robię i robię krok. I przez chwilę jedną ręką pcham w gardę. Ok? Cofnę się troszeczkę. To jest tak. Tu jest rotacja, krok. I trzeba jak najdłużej utrzymać też przednią ręką. Ja. I trochę to jest tak jak karateckie ojcki, z tą różnicą, że nawet nie stawiam e, jakby nogi razem tutaj z pracą ramienia, tylko stawiam nogę do przodu w ten sposób, że skręcam biodro, znaczy wyprowadzać pchnięcie i potem robię rotację mocniejszą i w ten sposób kończę pchnięcie. Ok? Więc podsumowując, mamy takie techniki na razie. Raz, morotecki. Dwa, z trzymaniem pod ramieniem. Trzy, nuki. Cztery, katate. Pięć, tu opieram się w ten sposób. Tu mogę oprzeć o stopę i o nogę. To jest pchnięcie, które wygląda tak. I zapieram się tutaj potencjalnie przed konnym przeciwnikiem. Ok. Jeszcze raz. To pchnięcie wykonuje się jakby e, zwijając się do tyłu i generując trochę dystansu i zmniejszając powierzchnię ciała jak najbardziej. To raczej jest przeciwko konnemu przeciwnikowi. Ok. Czyli jeszcze raz. Raz, to ja mam. Dwa, z trzymaniem pod pachą. Trzy, nuki. Cztery, katate. Pięć, z osadzeniem jary. Ok. Sześć, z wypadem. Ok. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, nuki, cztery, pięć, Sześć. I to również jest na szarżującego przeciwnika. Tutaj kręgosłup, broń, ok, i tylna noga stanowią jakby w miarę możliwości jedną linię. To jest bardziej atakująca wersja, to jest defensywna wersja tego samego. Ok? I to jest całe Mai Waza, ale to nie koniec układu. Raz, dwa, trzy, cztery, ok, pięć, sześć. I teraz przechodzimy do Otoshitsuki, czyli w dół. Siedem, Neko Ashidachi. Osiem, pchnięcie w ten sposób. Tu z przełożeniem dobijające, to nie jest szybkie. Dziewięć, dziesięć, ślizgiem i w drugą stronę. I może na tym na razie zaprzestaniemy. Ja omówię. Po pchnięciu z wypadu tutaj mamy Neko Ashidachi. Opuszczamy sztywni i celujemy w stopę albo już powalonego przeciwnika. Pum. Dzięki temu, że jest ślizgiem, to nie musimy się przybliżać do niego. Ok, następna technika, to już mamy dużo czasu. Przekładam jedną rękę, drugą rękę zamieniam w chwyt i dobijam gościa w ten sposób. Tutaj lepiej jak Yari nie zasłania mi pola widzenia, więc jak jest rozkroczna pozycja, dobicie. Ok? Mocniejsza technika w dół, ale to już jest takie, jak przeciwnik jest obalony i się nie rusza na wszelki wypadek. Spojrzenie w bok, Yari do ciała i razem z przesunięciem ciała płaskie cięcie, e, płaskie pchnięcie, przepraszam. Ok? Przełożenie tak zwane numer dwa, czyli ślizgiem. O tak. Raz. I w drugą stronę. Też w miarę możliwości płaskie cięcie. Yoriashi, dosunięcie. Ok, i doklejamy. Raz, dwa, trzy, cztery, ok, i pięć, sześć, siedem, Neko Ashidachi, zmiana pozycji, osiem, zmiana pozycji na rozkroczną, tu dobicie, dziewięć, Yoriashi, Dziesięć. Przełożenie numer dwa. Jodaś. I wracamy do pozycji. Dobra? I spójrzcie sobie na te z góry pchnięcia. Pierwsze, ja nie zmieniam chwytu, tylko zmieniam pozycję. Dźgam w ten sposób. Ok? Ręka jest nad ramieniem. Pum. Drugie, z tych w dół zmieniam, zmieniam, dobijam, dobijam. Też lekko tutaj nad ramieniem, nie nad głową, tak żeby widzieć ludzi wokół siebie. Potem tak, w lewo i lewa do linii z prawą, pchnięcie z dosunięcia, nogi lekko ugięte, palce na zewnątrz, shikodachi. Ok, w waszą stronę. O tak wygląda tu. Ok, jak jesteśmy tutaj, wracamy. Ślizgiem przełożenie, spojrzenie w tą stronę. Ok, i w bok. Podobnie. I ślizgiem powrót. I to jest dziesięć technik i to jeszcze nie jest wszystko, bo mamy tak. Jeszcze możemy mieć przeciwnika za sobą. Ok? Obrót i pchnięcie. Tak samo jak pierwsza technika. Ok? Wracamy. I to jest jedenaście, dwanaście. Szybsza opcja w ten sposób. I wracamy i to jest dopiero koniec. Przodem do Was wykonam te ostatnich kilka technik. Powtórzymy sobie na boki i potem do tyłu. Ok? I jest tak. Hop, jobiaś. Ok? Ciało pracuje. Dwa, jojaś. Ciało pracuje. Ok? Trzy. Zaskoczył mnie od tyłu, więc idę w waszą stronę, bo on jest tam. Ok? Obracam się, lewa pozycja, pchnięcie. Ok? To pchnięcie numer jeden. I kolejne. Zamieniam. Patrzę się za siebie wcześniej tak naprawdę i pchnięcie. Czyli to powinno wyglądać tak. Hop, bum. I tak samo to jest to samo przełożenie, co nam służyło tutaj do pchnięcia. Ok? Więc nie ma znaczenia, które wykonacie. To jest to samo przełożenie. Za każdym razem wracamy do kamery. Ok? I spójrzcie jeszcze raz.
W bok, Jorić. Przełożenie numer dwa w bok, Jorić. I wracamy z tym samym z tą samą pracą na grzewcu. Do tyłu, pół. Najpierw normalne, potem takie szybsze sytuacyjne. I to są wszystkie dwanaście pchnięć z tsuki no waza. Kilka razy zrobię to w całości. Tsuki no waza. Ich, ni, san, shi, go, roku, shichi, hachi, ku, ju, juichi, juni i yari i yasi. Ok, jeszcze raz. Yari tsuki no waza. Ichi, ni, san, shi, go, roku, shichi, hachi, ku, ju, juichi, juni, i yari, yasi. I jeszcze tylko bokiem. Tsuki no waza. Ich, ni, san, shi, go, roku, shichi, hachi, ku, ju, ich, ni, i yari, i yasi.
Dobrze. Jeszcze raz z drugiej strony. Yari tsuki no waza. Ichi, ni, san, shi, go, roku, shichi, hachi, ku, ju, juichi, juni i yabi i yashi. Słuchajcie, to na dzisiaj już wszystko. Mam nadzieję, że do zobaczenia nie tylko na nagraniu w następnym odcinku, ale również na żywo, może na obozie, może na jakimś stażu, może na seminarium, a może po prostu na treningu, jeśli pofatygujecie się do Warszawy. Kiyotsuke. Ej! Dziękuję, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.